Jeden z najważniejszych odcinków na tym kanale. To, że od praktycznie trzynastego września wydarzyła się dosyć spora tragedia, to jest jeden element. Natomiast na tym kanale bardzo często poruszam kwestie związane z tym, w jaki sposób ludzie są oszukiwani, przez kogo i jak to wygląda. Dzisiaj odcinek, który myślę, że możecie Państwo przekazać każdej osobie, która ma polisę, ma ubezpieczony majątek, szkód, które spowodowała powódź, chciałaby z tej polisy skorzystać, a na przykład są tam wyłączenia, bo w takim kraju żyjemy. Zmartwię Państwa, nie będę mówił o zwierzątkach, z którymi chce walczyć premier, bo z internautą się mu nie udało. Zapraszam na odcinek. Witam serdecznie. Powódź i największe przekręty ubezpieczycieli, czyli jak uzyskać odszkodowanie, nawet jeżeli polisa bezpośrednio wyłącza powódź. Zapraszam.
Now, I don't have to tell you
Nie muszę wam mówić, co się stało w naszym ukochanym miasteczku.
what has been happening here in our beloved little town. Sheriff murdered, crops burned, stores looted, people stampeded, and cattle raped.
Szeryf zamordowany, plony spalone, sklepy splądrowane, ludzie się rozpierzchli, bydło zgwałcone.
Drodzy Państwo, powodzianie, którzy mieli ubezpieczony majątek, sądzili, że łatwiej im będzie uporać się ze stratami, a tymczasem tak naprawdę okazuje się, że mają problem. Nie dość, że ubezpieczyciele, i o tym już jest dosyć głośno w mediach, zaniżają odszkodowanie, to robią wszystko, aby go nie wypłacić. I o tych kruczkach prawnych dzisiaj będzie mowa. Z góry przepraszam za jakość obrazu. Pytanie również mam do Państwa o dźwięk, czy coś się poprawiło, coś się zmieniło. Na pewno nie powinno już słychać pieska, który gdzieś tam pałaszuje karmę. Ale przejdźmy do tematu. Okazuje się, drodzy Państwo, czego nie ukrywałem przez pewien czas, akurat z tą branżą ubezpieczeniową miałem do czynienia, czy bankową. I gdzieś tam krążył taki dowcip, że firma ubezpieczeniowa to ona składa się z dwóch departamentów, czyli departament wyłudzania składek i departament odmowy wypłaty świadczeń. Jakim to jest dosłownie skurwysyństwem, bo tak to trzeba określić, to przekonają się ludzie, którym pozalewało majątki, o ile oczywiście przeżyli, bo liczba ofiar, no to w tym kraju to już nie jest demokracja, żebyśmy mogli swobodnie mówić, ile osób zginęło, bo można mieć wjazd na chatę. Ale jeżeli chodzi o kwestię polis, to myślę, że przynajmniej w ten sposób mogę Państwu pomóc na kanale. Bo co się okazuje, my wykupujemy polisę, no jeżeli ktoś zapomniał ją wykupić, czy też jej nie miał, to jest zupełnie inna historia. I może nie będę cytował tutaj Cimoszewicza, że było trzeba się ubezpieczyć, bo nie mnie oceniać. Pomoc państwa, jak wyglądała, to też doskonale Państwo wiecie, kiedy są ludzie i nie siedzą za dezinformację, a praktycznie uniemożliwili we właściwym czasie podjęcie właściwych działań, to jest jeszcze inna sprawa. Natomiast, drodzy Państwo, bardzo często te polisy, czy też zawierając przez internet, czy u agenta, Przelecimy tylko same podstawy na początku i zapominamy o jednym z najważniejszych dokumentów, jakim są ogólne warunki ubezpieczenia. Drodzy Państwo, rzadko kiedy kto to przegląda. Jest to gruby dokument, nierzadko mający kilkadziesiąt stron. Jest napisana językiem takim, że w zasadzie bez prawnika to nie rusz, byśmy powiedzieli, ale dopiero tam można, drodzy Państwo, znaleźć wyjaśnienie, czym są na przykład zdarzenia losowe, jakie miał na myśli na przykład ubezpieczyciel. I drodzy Państwo, tu w pierwszym momencie możecie zobaczyć, w jaki sposób jesteście robieni w wała. Mianowicie, na przykład, możecie być zaskoczeni, ale tam może być wszystko, czyli włącznie z tym, że kogoś o północy rozwali mu ścianę tramwaj, pomimo że tam nie ma torowiska, ale na przykład będzie coś takiego, że będzie tam wszystko, ale oprócz na przykład powodzi na terenach gdzieś w okolicach Opola. I jest to ewidentny przykład, drodzy Państwo, to nie jest tylko moje zdanie, ale również to zdanie część adwokatów już przedstawia w, również medialnie, że jest to ewidentny element, który trzeba nazwać w jeden sposób. Czyli przeglądając ogólne warunki ubezpieczenia, możemy tam znaleźć niemal wszystko, ale na przykład oprócz powodzi. Czyli jest to ewidentny przykład wprowadzania w błąd, bo jeżeli byśmy mieli do czynienia z polisą, która jest w sposób właściwy przygotowana przez ubezpieczyciela i nie po to, aby wyruchać tego, który opłaca składki, to mielibyśmy informację na samym początku. A możemy mieć sytuację taką, że według ubezpieczyciela to tymi zdarzeniami, o których mówimy i przed czym polisa zabezpiecza, to zabezpiecza na przykład od ognia, innych zdarzeń losowych, ale na przykład właśnie nie będzie obejmowała powodzi, uderzenia meteorytu, gradobicia czy wszystkich innych sytuacji, które ubezpieczyciel chciał wyłączyć i ukryć przed posiadaczem takiej polisy po to, aby potem nie musieć płacić i móc się wykpić. Czyli macie Państwo medialnie, jak to ubezpieczyciele chętnie będą pomagać, oni już chcą wypłacać szkody, nawet niektóre ubezpieczalnie wysłały tam swoje, byśmy powiedzieli, tak jak były mammobusy i jakieś tam inne, no to powysyłali tam swoich przedstawicieli i chyba tylko po to, aby grać pod publikę, więc czas to dzisiaj po prostu obnażyć. Bo oznacza to jedno, że drodzy Państwo, po latach płacenia składek klient zostaje z niczym, a z, powodu, a z tych powodziowych zniszczeń to tak naprawdę będzie tylko ponosił koszty. I należy to nazwać wprost. Są to nieuczciwe praktyki rynkowe i to takie, które wprowadzają przeciętnego konsumenta w błąd. I myślę, że dokładnie z taką sytuacją nieraz się Państwo spotkacie, kiedy będziecie próbowali dochodzić odszkodowania.
I wtedy zdecydowanie, drodzy Państwo, warto iść do sądu, warto skorzystać z pomocy adwokatów, radców prawnych. Sami przecież oferowali się, że jeżeli chodzi o osoby poszkodowane w powodzi, chętnie pomogą i wierzę w to, że nie wycofią się z tego zdania. Więc jeżeli ubezpieczyciel zaniża odszkodowanie, czy też odmawia jego wypłaty, to zachęcam do tego, abyście Państwo jednak w tym wypadku korzystali z pomocy radców prawnych, adwokatów. A przypuszczam, że sporo z nich będzie się w tym kierunku, że tak powiem, doskonaliło. Natomiast na co należy zwrócić uwagę, to uważajcie na to, aby znowu po drugiej stronie ktoś was nie chciał wykorzystać i nie oferował pomocy na zasadzie jakaś pseudokancelaria będzie oferowała się, że ona za państwa odzyska odszkodowanie. Ale może być tak, że to odszkodowanie to wtedy zobaczycie jak świnia pod wieczorek. I drodzy Państwo, kolejny element w tej polisie, czy w jakiejkolwiek, to może być sytuacja taka, że ubezpieczyciel wyłącza poszczególne elementy mieszkania. Czyli na przykład sytuacja jest taka, że mieszkanie Wam ucierpiało w powodzi czy dom, ale na przykład ubezpieczenie nie obejmowało schodów, klatki schodowej, nie obejmowało garażu. Tu już też medialnie akurat pojawiają się różne głosy w tym zakresie. I dodatkowo, drodzy Państwo, może być sytuacja, w której na przykład ubezpieczyciel zażyczy sobie świadectwa, które potwierdzałoby, jak wilgotne były ściany po zalaniu i zagroził, że w innym wypadku na przykład nie wypłaci Państwu odszkodowania. Ale nie sprecyzował tego na przykład ubezpieczyciel, czy dotyczy to całości na przykład budynku, czy tylko poszczególnych pomieszczeń. Więc takich absurdów w tych polisach będzie masa i na to musicie Państwo uważać, bo może to być celowa, drodzy Państwo, strategia ubezpieczycieli, aby rozmyć sytuację i w sytuacji, kiedy przestaną się media interesować tym, co się dzieje z powodzianami, to po prostu zostaną wyruchani niczym podatnik przez Urząd Skarbowy. Jeden z adwokatów, który już dostał taką sprawę, między innymi źródłem do tej informacji jest portal ento kropka p l, jest wywiad z panem Arturem Rudzińskim, mecenasem, który właśnie dostał taką sprawę i obnaża dokładnie tę sytuację, o której mówimy. Czyli okazuje się, że ubezpieczyciele bardzo często będą sobie robili kpinę z logiki, bo na przykład w postępowaniu sądowym mowa jest o czymś takim, że mamy fakty notoryczne, fakty powszechnie znane, których nie trzeba udowadniać. Dla ubezpieczyciela coś takiego nie istnieje. I może się okazać, że ubezpieczyciel będzie twierdził, że pomimo, że przez wasz dom przeszła fala wysokości dwóch metrów, to wasze mieszkanie nie było zalane, a zniszczenia wynikły z państwa zaniedbań. I tego typu metody są jednymi z najgorszych, bo jeżeli Państwa okradnie złodziej, no to wiecie Państwo, że zostaliście okradzeni. Ale sytuacja, w której płacicie za ochronę, płacicie za to, aby móc odbudować dom, a potem okazuje się, że dostajecie odszkodowanie, z którego nie wybudujecie nawet garażu, to jest to po prostu zwykłe chamstwo. I należy wziąć również pod uwagę, że widocznie ubezpieczyciele korzystają z pomocy państwa, co nie jest trudne, patrząc na to, w jak skuteczny sposób działa. I nie odkrywam tu Ameryki, twierdząc, że poprzedni rząd rządził źle, a ten jest jeszcze gorszy. O tym chociażby świadczy ostatni wyrok Sądu Najwyższego, gdzie okazuje się, że poziom zawodowy ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego jest chyba poniżej poziomu nawet licealisty. Bo tak by to było trzeba określić, bo nawet licealista by się zastanowił, czy student pierwszego roku prawa już by wiedział, że jednak obowiązują pewne przepisy. I drodzy Państwo, weźcie pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Nie dawajcie satysfakcji bankom, ubezpieczycielom, bo do czynienia mamy z jeszcze jednym elementem. Jest to podmiot gospodarczy, który doskonale kalkuluje ryzyko. I oni sobie zdają sprawę, że jeżeli zaniżą Państwo odszkodowanie, to na dziesięciu klientów, którym to zrobią, tylko dwóch pójdzie do sądu. Więc oni na tych ośmiu są do przodu, nawet jeżeli te sprawy przed sądem przegrają. I dziwi mnie sytuacja, w której, znaczy chciałbym powiedzieć, że mnie dziwi, no nie dziwi mnie sytuacja, w której instytucje odpowiedzialne za nadzór nad ubezpieczeniami, nadzór nad rynkiem, mają to głęboko w poważaniu. Zresztą niedaleki przykład. Rzecznik finansowy. Ten, który był za ludźmi, narażał się być może nawet i zdrowiem i życiem ubezpieczycielom, bankom, no to zmiana władzy, zmiana rzecznika, prawda? I mamy w tej chwili takich rzeczników, że nie znam cenzuralnego słowa, które byłoby właściwym, aby określić sposób ich działania. Więc, drodzy Państwo, pamiętajcie o jeszcze jednym. Jeżeli chodzi o dochodzenie roszczeń z polisy, macie Państwo na to trzy lata, ale warto na pewno zabezpieczyć materiał dowodowy. Jeżeli chodzi o kwestie związane z ubezpieczycielami, to drodzy Państwo, czytajcie polisy i to przed podpisaniem. Bo po drugiej stronie, z jednej strony mamy po prostu dziadowską chęć wykorzystania ludzi, zebrania składek i niepłacenia odszkodowań przez ubezpieczycieli, ale po drugiej stronie mamy czasami świadome nasze decyzje, bo aby zaoszczędzić pięćdziesiąt złotych na polisie, no to nie będziemy wykupywać takiego czy innego ubezpieczenia.
Bo jeżeli chodzi o polisy, które obejmują powódź, dosyć często może się na przykład okazać, że nie obejmują one wolno stojących garaży czy innych rzeczy. Mało tego, należy, drodzy Państwo, uważać przede wszystkim na, tak jak powiedziałem i mówię to od początku tego odcinka, na zwracać uwagę na ogólne warunki ubezpieczenia i zwracać uwagę na to, że często w takim ubezpieczeniu zdarzają się zapisy, że na przykład ubezpieczyciel nie odpowiada za szkody powstałe w wyniku powodzi przez okres trzydziestu dni od dnia zawarcia umowy. Czyli mówiąc krótko, mamy sytuację, kiedy ta polisa będzie obowiązywała dopiero po trzydziestu dniach od jej zawarcia. To na wypadek, gdyby ktoś jednak nie słuchał premiera i chciał się zabezpieczyć i kupiłby polisę i zabezpieczył się z tą polisą trzynastego września na przykład. To mógł mieć sytuację, że ona już by nie objęła w tym momencie tego, tych zdarzeń, które miały miejsce w ostatnim czasie. Kolejne ważne wyłączenie, i na to Państwo też zwróćcie uwagę, bo możecie mieć durne pytania na zasadzie na przykład takiej, że w ogólnych warunkach często pojawia się zapis, że ubezpieczyciel nie odpowiada, jeżeli do zalania doszło wodą pochodzącą z opadów atmosferycznych poprzez niezamknięte okna, drzwi lub inne otwory, dach lub obróbki blacharskie będące w nienależytym stanie, zanieczyszczone lub zamarznięte rynny lub rury spustowe. I tu, drodzy Państwo, warto dbać o swój materiał dowodowy i robić zdjęcia, filmy z widoczną datą, żeby wszystkie okna i drzwi w tym czasie były pozamykane, a dach szczelny, bo możecie trafić na takiego debila, który nawet jak szła dwumetrowa fala i te zamknięte okna by wam nic nie dały, to stwierdzi, że będzie odmowa wypłaty odszkodowania, bo przecież okno było otwarte. I to nic, że zmyło pół domu, ale przez to okno według nich jak najwięcej akurat wody mogło do mieszkania wpłynąć. I drodzy Państwo, jeszcze jedna sprawa, bo w tej chwili część osób sprząta mieszkania, sprząta swój, zabezpiecza swój majątek. Usuwając skutki powodzi, pamiętajcie również o tym, że należy zachować to zniszczone mienie w celu umożliwienia dokonania oględzin przez ubezpieczyciela. Czyli jednym słowem, drodzy Państwo, im więcej będziecie mieć dowodów, tym macie większe szanse, jeżeli ubezpieczyciel zaniży odszkodowanie, dochodzić i wygrać tego przed sądem. Mało tego, warto wtedy zastanowić się, czy po tak chamskim podejściu ubezpieczyciela nie będzie się Państwu należało dodatkowe zadośćuczynienie za straty, za krzywdy, które zostały wyrządzone chociażby tym, że zamiast dostać pieniądze, to znaczy dostać, otrzymać pieniądze zgodnie z umową i móc odbudować dom, to Państwo musieliście się włóczyć po sądach i mieszkać pod mostem, bo nie mieliście za co, prawda? To myślę dzisiaj na tyle. Jeżeli ten odcinek w jakimś zakresie może komuś pomóc, może zwrócić uwagę na to, w jaki sposób zabezpieczyć siebie i własną rodzinę, czy też w jaki sposób spróbować odzyskać to, co się mu słusznie należy, a co ubezpieczyciel po prostu ukrył, to poślijcie Państwo ten materiał dalej. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia.